Pracują przy takiej misternej robocie, tak?
Mm.
Dokładnie.
I jaki to efekt potem jest, tak?
A no wie pan, całe życie chodzi się z kilkoma paznokciami długimi.
Co to jest?
<laughs>
Wycinanka taka właśnie kolorowa zrobiona przez panią. Przyjrzyj się, kochanie. Zobacz, to są, jakie to są zwierzątka?
To
To są papugi? Nie, to są koguci.
ko.
Koguciki, kochanie.
Nie, koku, koguty.
Koguty dwa.
Może nie koguciki, tylko
Koguty.
piesy!
Piesy nie. Teraz zobacz, zobaczymy, co to teraz będziemy na...
No zobacz, jak ci ładnie wyszło to.
Och, to ładnie nam pani docięła, popatrz.
Bardzo ładnie.
Ale nie możemy przykleić.
Możecie przykleić, jak nie?
Możemy, już, przyklejamy.
Ale tutaj.
Tak, pierwsze przykleisz, sami musicie sobie tu przykleić i dajmy, zobaczę długość, tak?
Dziękuję. No to co?
Czy jeszcze coś będzie, czy nie?
No, mniej więcej o to.
No, to jest tak.
Najpierw od spodu.
Tak, najpierw musisz
Proszę pani, czy jeszcze coś będzie w tych zakładkach?